Wojciech Sobierajski, trzykrotny medalista Mistrzostw Świata w biegach z przeszkodami. Oto program, w którym zobaczycie jego ekstremalne pojedynki z czołowymi sportowcami w kraju.
Tak wyglądałem przez ostatni miesiąc po porażce z Piotrkiem Łobodzińskim. Ale doszedłem już do siebie i zapraszam Was na nowy odcinek mojego programu Sobieraj Challenge. Tym razem, w myśl powiedzenia ściany pomagają gospodarzom, jako miejsce startu wybrałem moje podwórko i mój strych. Będę mierzył się z Mateuszem Płachtą, znanym wszystkim jako Kura Workout. Siema.
Siemanko.
Jesteśmy już na moim podwórku i to tutaj rozegrają się trzy konkurencje. Pierwsza, przeskok z drążka na drążek. Druga, chodzenie na rękach. I trzecia, wejścia na linę. Mati, powiedz, w czym się czujesz najlepiej?
No szczerze mówiąc, ja czuję się najlepiej w chodzeniu na rękach, bo jest to gdzieś tam to, co ćwiczyłem do tej pory, bardziej w miejscu i ten elementy siłowe na rękach, ale w chodzeniu też dobrze się czuję, bo kiedyś to robiłem.
Aha. Ta konstrukcja powstała specjalnie na potrzeby tego programu. Wojnę czas zacząć.
Pierwsza konkurencja za nami. Najważniejsze, że żyjemy, bo było groźnie.
Tak. Bez kontuzji się obyło, więc fajnie. Wojtek wygrał, jak widzieliście. I to no, przewagą ilu centymetrów, bo skoczyłeś ile, Wojtek?
Ja zaliczyłem 400, 430, dwie próby niezaliczone.
A ja 350 zaliczyłem, więc pół metra różnicy.
Teraz idziemy na konkurencję numer 2 i to będzie działka Mateusza, chodzenie na rękach. Wyjdziemy na ulicę i będziemy szli maksymalny dystans.
Nie będziemy szli, będziemy sprintować.
Posłuchajcie, 200 metrów dalej jest drewnica, to jest zakład dla psychicznie chorych, więc jak tam dojdziesz, to równie dobrze możesz tam zostać.
Aha, no dobra, no to w sumie akurat będzie mi pasować, no bo zawsze chciałem tam być.
Zrobiliśmy to. Jest pompa straszliwa w barkach. Tym razem wygrał Mati.
Ale niewiele, bo kilka metrów, ile? 3-5 metrów różnicy może było.
Tak, tylko pytanie, mogłeś iść dalej, czy upadłeś?
No jeszcze może z 2 metry zrobił, ale usłyszałem właśnie, że ty coś tam krzyknąłeś, chociaż myślałem, że to może było jeszcze takie oszukiwanie, że krzyknął, ale dalej idzie.
Jest 1-1, a ktoś to musi wygrać. Przed nami konkurencja numer 3, czyli 10 wejść na tą linę. 6 metrów wysokości, używamy samych rąk, nie wolno pomagać sobie nogami.
Też pompa. Pompa jest jak nic. Trzeba odpoczywać dłużej. Po 3 razy weszliśmy, żeby wejść tutaj 10 razy, to musiałoby trwać naprawdę długo, nie? Bo trzeba robić te odpoczynki. Przedramiona, bicepsy, plecy, wszystko puchnie. Dlatego wymyślimy sobie za chwilę konkurencję zamienną.
Zobaczcie, tutaj mamy dziurki, kołki, sprawa jest prosta. Wbijamy, poruszamy się jeden do boku, prawa ręka, lewa. Nie wolno robić długich ruchów co 2, co 3. Dochodzimy do końca, to jest zaliczona jedna długość. Wracamy i tak jak najwięcej długości. No to jedziemy.
Brawo, jak na pierwszy raz.
Niestety.
Bardzo ładnie, piona.
Piona, dzięki bardzo.
Spójrzcie na nasze łapy. Pokaż bica. No, remis.
Biceps jak biceps, przedramiona to jest twardo, twarda skała jak nie wiem co, nie? Masakra.
Jest pompa straszliwa, szczególnie po tej ostatniej konkurencji. Dzisiaj ja wygrałem 2-1, więc to jest wielka chwila, trzeba to zapamiętać, bo to się pewnie szybko nie powtórzy.
No tak, już nigdy nie przyjadę. <laughs> Jestem zadowolony z dzisiejszego dnia, fajnie sobie poćwiczyliśmy, poznaliśmy się, bardzo fajna atmosfera w całym domu tutaj była, więc no czuję się świetnie, chociaż pomimo tego, że przegrałem, materiał też u mnie na kanale jest, więc no jest spoko, tak?
Nam się bardzo podobało, mamy nadzieję, że Wam też się podobało. Dajcie znać w komentarzach.
I zostawiajcie łapki.
Pozdro.
Siła.